Elo, ziomale i ziomalki. Lecimy, kurwa, dzisiaj do Poznania. Będzie nagrywany vlog. Także maszyna już czeka, niemiecka. O, dzień dobry!
Hello. Zapraszamy dzisiaj tutaj do naszego Passerati.
Elo.
Hello.
Elo, kurwa, gałoniu. Jesteś, jesteś nagrywany.
Gdzie jedziemy?
Nie wiem, słyszałem, że jedziemy na burdel do Poznania.
Jak tanio, to możemy.
<laughs> Patrzcie, kurwa. Ciach. O kurwa, ty. Nawet rękawice masz?
Wczoraj to chyba z bagieta zjarałem tego co wiem.
Ja wziąłem dwie pary.
A no, buty jeszcze inne?
Co? Co zrobiłeś?
A nie, nie.
<laughs> Dobra. To co, pet palony i jedziemy.
No mów.
Muszę się wyciszyć.
Opowiadaj, jest fight weekend, kurwa, już. Dzień do walki, jak się czujesz?
Jutro go napierdalam. Kończy się w pierwszej rundzie.
A teraz palaj sram.
A teraz chilluję bombę jeszcze.
Co tam masz?
A to jest na górę czy na dół?
Na górę jest tylko szczęka, no ty downa masz...
Tak? Nie ma na dół?
No, no nie!
Myślałem, że są dwie.
Na górne zęby zakładasz.
To było bardzo nieprofesjonalne, co powiedziałeś. <laughs>
Ta walka nie ma być profesjonalna, tylko skuteczna.
No i dobrze.
I tak jest game plan.
Jesteśmy na randce w drogim miejscu. <laughs> Będzie tankowanko. I co? Tutaj inflacja nie ten, nie działa. Zawsze za pięć dych. <laughs> Kurwa, to widać w ogóle? To oba widać, że biznesmen. sto pięćdziesiąt, lecimy dalej. <laughs> O kurwa, jebany, stać go. Nie wyjął na czas.
Bo...
Ale ja mam nadzieję, że ty wszystko załatwiłeś, bo jak cię stamtąd wypierdolą, to mówię ci, że z buta zapierdalasz do Legionowa.
Ja? Nie, umowa była, że jak przegram, to i wracam z buta.
Ale jak, ale jak nie zawalczysz, to tak jakbyś przegrał, kurwa.
Nie wrócę z buta.
A, no i ja, że mam walkę w boksie, no to muszę mieć tylko szczękę. No i tam buty by było fajnie, jakbym miał do boksu, ale pierdolę, one dwieście złotych kosztują.
Kurwa, ale żeby, stary, tylko ja ci mówię, jak tą szczękę już raz wyparzałem i ona była pod zęby robiona, żeby ona ci nie wypadała. To będzie kurwa lipa.
No co, ty myślisz, że przez trzydzieści sekund walki nie wypadnie?
Odpaliłeś kamerę, bo...
Bylebym się nie pożygał w tej szczęce.
Tak, jest nagrywane cały czas.
Bo ten, dobra. Tak się zastanawiałem, czemu koleżanka się taka spokojna zrobiła.
Zgardaliśmy jakąś Ukrainkę po drodze. <laughs>
Tak, tak. Muszę mieć
Świry ziomek oczywiście. Przedstaw się, jak się nazywasz?
A, i te badania to nie, no i tylko ubezpieczenie sobie
Swietlana!
Ja byłem, słuchajcie, byłem w ubezpieczalni, czy jakoś tak?
Ubezpieczyciel.
W ubezpieczalni.
I ona, i ona mówi, że dobra, to na dziesięć koła, a ja ile to wyjdzie? No i dwieście coś tam, a ja mówię, u, ja to na internecie widziałem, że mniej dosyć. Ona, dobrze, to zrobimy. <clears throat> Zrobimy chyba na tysiąc. Nie, na sto tysięcy to było dwieście. A ja nie, no to żeby mniej było.
Kurwa, jaki fajny ty. On chyba już po walce był.
I słuchajcie. Chyba tak. I słuchajcie, i ona do mnie, no dobrze, to dziesięć tysięcy weźmiemy. Ja no okej, to ile to jest? I ona dwadzieścia złotych. Ja tak mówię, nie no, proszę pani, ja chciałbym najtaniej jakieś coś. I czemu pani wpisała dziesięć tysięcy? A nie wiem, tak jakoś. <laughs> I słuchajcie, że w końcu dwa złote zapłaciłem.
Co ty gadasz?
No, jestem na ten, na klocka ubezpieczony. To jest dobry projekt.
Ale w sumie za tysiaka to tam dużo nie ogarniesz chyba, jak ten, jakby ci się coś stało.
No co może mi się stać? Nos połamie mi się?
Nie wiem, mi się wydaje, że nic ci się nie stanie, że tam walisz go na pizdę i...
No nie no, w boksie co może?
Jak ty mu nie dojebiesz, to ja mu dojebię. <laughs>
Piotr zamiast w przerwie, zamiast wody, to setkę mu do ryja wlewa.
Kurwa!
To by było dobre. Bo nie czułoby się nic. Ciekawe, czy będą...
Przerwa między rundami, wyciągasz szluga, kurwa, setkę wypija.
Dajcie mi kiepa, bo nie mam czym oddychać.
Tylko jak dostanę, kurwa, spodenki od tego chujowego boksu, to ja ich pierdolę. Wziąłem swoje Nike zielone i będę jak Conor McGregor wyglądał.
O, ale B M A.
Śmietnik.
Czemu śmietnik?
Śmietnik czarny.
Kurwa.
Się spać chce.
To śpi. <laughs> Ja mogę pokierować.
Autopilot.
To jest w ogóle Biedroneczka. Tam jest hotelik nasz.
Nie pytam.
Dobry, nagrywamy pokoje, jak wyglądają.
O, to jest...
Jak oceniasz?
Telewizor... Re... Nie, Ferguson.
O!
A jak wy macie to?
Będzie kurwa oglądane.
Też macie taki?
Ja nie wiem, czy tam jest.
U was oglądamy High League'a jak coś.
Tutaj kurwa spanko.
No.
Widoczek kurwa. Widoczek, widoczek na całe nic. No.
Tak będzie.
I kibel kurwa oczywiście. Kibel fajny w sumie. No jest elegancko. Suszareczka. Tutaj kurwa kameraman. No, prysznic. Srajka. I wszystko. Idziemy do drugiego.
No. To idź, idź.
Cyk. No i tu jest drugi pokoik. Tu kameraman znowu.
Pokaż drugi.
Fajny jest ten pokoik, powiem ci.
Większe... Kurwa, jakie łoże.
Te telewizory, kurwa. Jakaś woda, jabłuszko na poczęstunek.
Ty, my nie mamy wody i jabłka.
A widzisz, kurwa. To w ogóle ten, ten pokój był jakoś specjalnie przygotowany. No i tu jest troszkę lepszy widok, bo tu jest o.
A może mamy tam, ja zauważyłem.
Tak o. Może macie. A może nie macie. No tu jest jakaś fototapeta. Nie no, ogólnie ładnie jest. I tu toaleta taka sama w sumie jak tam. No, ktoś to kurwa nie podniósł. Znaczy nie opuścił. No i tyle w sumie. Z tych rzeczy ciekawych. Co, lecimy na szamkę? Z wariatami. Zwarionowa- zwariowanymi.
Zawsze sobie oglądałem jakieś filmy, tak to nie musi wyglądać na odcinku, widać, że chodzą po dwieście metrów.
Co macie ochotę zjeść? E, Swietlana. Co masz ochotę zjeść?
Pierogi.
Pierogi. A ty co zjesz, Oskarek?
Nie wiem, zobaczymy.
Ja to jakąś...
Schabowego.
Ja to pastę jakąś chyba.
Pastę?
No, czyli makaronik.
Jajeczną?
Albo jajeczną.
Ja to bym opierdolił kebaba.
Dobra, daleko jeszcze nie chce mi się już iść.
No, to jest tutaj zaraz przed nami. Idziemy na tramwaj ogólnie. W tamtą stronę. Kurwa. Tam idziemy na tramwaj. Tutaj jest
Ja mam kibel zapchany, przepraszam, a to strach tutaj.
<laughs> niski folklor, kurwa.
Tutaj na Poznańskiej.
O co pytałaś?
Czy jedziemy z tamtego przystanku, czy z tego?
Z tego tutaj po lewej.
Z tego?
Tak.
Aha.
Ciekawe, czy będzie spał jakiś żul.
Ty to już chyba byłeś w Poznaniu, co?
Tak, ja już byłem w Poznaniu. Już wiele razy coś poznałem.
No i co?
Nas interesuje tramwaj numer
Który?
Dziewięć.
dziewięć i cztery. Teraz będzie dziewiątka za sześć minut.
A gdzie bilety można kupić?
Pewnie w, auto, w tym, pewnie w tramwaju. A jak nie, to jedziemy bez biletu.
Masz fajny czas.
Co?
Ile przystanków?
A masz aplikację tego, jak dojadę?
Co tu jest? Eee, mam.
To kup nam bilety.
Jak ja nie mam hajsu na karcie.
No to ci przeleję.
Ja mam gotówkę.
Ile to trzeba?
Jedziemy sobie.
Nie, nie, my właśnie ust nie wypełni. Gdzie idziemy?
Nie wiem, gdzieś idziemy.
Chyba tam przed siebie, co?
Chyba tak.
I
W sumie to już jesteśmy na rynku, także możemy szukać szamy, nie?
suweniry.
Są fajne mamuśki. No. Mhm. <laughs>
Do tego, do...
Ta, wstęp do pornola. Coraz dziwniejsze te wstępy do pornoli. Tu niby jakiś vlog. Nikt nie pytał.
Dziadzio z laską mnie, kurwa, by wyśmignął. Ej, tam było piwko za pięć złotych, ale pewnie z wodą gazowaną.
Pewnie tak.
Może wszystko jest zajebiście.
Ej, też uważacie, że jak coś jest za tanio, to jest coś nie tak? Bo to jest piwko za pięć złotych.
Ale jakiegoś konkretne, jakiegoś konkretnego miejsca sporo lokali się tak zastanawiam, tak możemy iść iść, nie? Ale...
Nie wiem, o tu jest pijalnia wódki i piwa.
A patrzę na żreć.
A to jest ta słynna?
Nie wiem, nie pamiętam. Stary, to najebany chodziłem, możliwe, że to ta. Chyba tak, to chyba to, no. Ta, bez kitu.
Bonus, bonus. Dobra, ogółem wróciliśmy z żarełka.
O, no to ja bym chętnie zobaczyła, ale wydaje mi się, że nie będzie.
Jest kurwa Heidi oglądany.
Będę bardzo zdziwiona, jeśli będzie.
Gdybyś miał obstawić, to kto wygra? Lil Masti czy Zusje?
Nie, no, wydaje mi się, że Lil Masti, Lil Masti ktokolwiek.
No jak tam brzuszek.
Pełny.
Każdy miałby moim zdaniem teraz zdziwiony. E, ognia do tej całej gali, w sensie jak on jest, Oliwy do ognia, tak,
Oliwy do ognia.
Dobry soczek jabłkowy.
on, on właśnie, on jest po prostu
Co?
Dobry ten soczek jabłkowy.
ciekawy zawodnika. Mm, Jako człowieka, no nie mi go oceniać, ale na zapleczu zawsze jest bardzo miły dla mnie. Ja bym chciała zobaczyć.
Dawaj kurwa, jedna z drugą. Ja tak ze starym się o piwo kiedyś biłem. To tak kurwa jeden nie chciał drugiego uderzyć. I tak wiesz, tak podchodziliśmy. <laughs> I kurwa, ani jeden, ani drugi nie chciał ciosu wypierdolić, nie? Zobacz. To ja zos...
Jak? Przecież to walka o piwo. Ja bym napierdalał starego jak nie wiem.
<laughs> Kurwa teraz.
Bez przeklinania.
<laughs> Miało być bez przeklinania.
Dzisiaj przyjechaliśmy do Poznania. Zjedliśmy sobie wspaniały obiadek w wiejskiej chacie.
Wspaniały obiadek z kuchni bombaskiej.
Dokładnie. Jest godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści cztery, sobota, czwartego czerwca.
czwartego czerwca, dzień przed walką.
Tak, jutro jest piąty.
Chłop prezentuje w ten sposób.
I walę se Bronxa, a jutro kuraka. Piąteczka, mordeczki, trzymajcie kciuki. I cięcie.
Chcesz jeszcze powiedzieć coś dla kuraka? Coś, nie wiem, tam zrobi kurwa loada czy coś takiego.
Jutro mu to powiem.
<laughs> Dobra.
Dawaj browar.
Nie no, kurwa.
Dosyć zachowawczo.
Dosyć?
A weź się zapytaj mnie. E, czekaj, był taki kiedyś Young Busy, powiedz, co się dzieje. On tak stoi. Jest rozpierdalany Peugeot.
<laughs> Ty.
To ja powiem, jest rozpierdalany kurak.
Powiedz.
Powiedz, e, Young Grzesiu, co się dzieje?
Powiedz, powiedz.
A ja poczekaj, tu będę coś z czajnikiem robił. Dawaj, no.
E, słuchaj. Jan Grzesiu, co się dzieje?
Rozpierdalany jest kurak.
E, dzień dobry, jest dzień, kurwa.
Bitki ostrej.
Jest dzień bitki. Piąty zero szósty. E, ruszamy właśnie autkiem, zjedliśmy sobie śniadanko. Wy, wypindrzyliśmy się, żeby pięknie wyglądać jak zawsze. E, o, chłop nie dosięga, patrzcie. Ojej. No i ten, i lecimy na walkę, także nie wiem, czy tam, tam nie będzie można chyba nagrywać, nie?
No nie.
Nie będzie niestety nic nagrywane.
Nie no będzie.
Przynajmniej nie naszym sprzętem, no. <laughs>
No, później to będzie wklejone z YouTube'a, wiesz.
No i, i tyle w sumie.
Urywki jakieś.
No, także...
Pozwalamy. U, Ananasek wymierzył prawego. O, Kurak, słuchaj, już sam zadecydował, widzę, o, o wyniku.
Zniósł jaja już. No.
Więc biegnę, kochany, na matę wręczyć puchar.
No i dobrze, że poszła, bo już słuchać nie mogę.
Brawo! No. Wielkie gratulacje, proszę bardzo, twoja wygrana. Powiedz mi, spodziewałeś się werdyktu?
Znaczy nie spodziewałem się, bo tak naprawdę nie wiedziałem, co pokaże Grzesiu. Dostałem go przed walką. Chciałbym mu podziękować, bo naprawdę chłopak zostawił serce. Będzie tylko lepiej. Mam nadzieję, że jeszcze go zobaczymy, bo naprawdę zasługuje na to. Chłopak ma jaja. Wziął walkę przed końcem, także wielkie brawa dla Grzesia.
Tak. Tak, wielkie brawo oczywiście dla Grzesia również. Gratulujemy serdecznie.
O, dzień dobry.
Misja complete.
<laughs> O kurwa!
Kurwa!
<laughs> To się wytnie!
Bo wiesz, bo <laughs> wiesz czemu wy, wyciekło.
Pierdol. Dobra, wsiadamy. Czy idziemy do Biedry najpierw?
Nie no, to może ten. Macie...
A to podjedziemy do Biedry, kurwa.
Mam, chcesz chusteczkę?
Człowieku.
Czy może?
Oj, się kurwa nie chce. No zamykajcie ten bagażnik, kurwa.
Czemu ci się nie chce? No, szuk szukają chusteczek, bo się zalał piwem. <laughs> Spuzowało się i chuj. Problemy techniczne tam z tyłu.
A, jest niedziela niehandlowa chyba.
O kurwa.
A no tak. Ja pierdolę.
To chuj z Biedronką.
Pis pierdolone.
Zapomniałem, że jest niedziela.
No właśnie też.
I co teraz?
Ale Biedronka jest po drugiej stronie ulicy, byliśmy tam wczoraj.
Biedronka jest po drugiej stronie ulicy.
Biedronka jest po drugiej stronie ulicy.
Okej, to możemy jechać do tej
Tak,
Okej, to możemy pojechać
po drugiej stronie.
to pojedźmy do Biedronki, bo ona też będzie zamknięta.
do tej. Ta druga jest na pewno otwarta.
Chyba.
Nie no, Żabka przecież jest otwarta w niedzielę zawsze.
Powiedziałeś, że Biedronka.
Biedronka?
Ale ty mówisz, że...
A, no to Żabkę chciałam powiedzieć, sorry.
Nie, nie.
Ale to co zaznaczyłeś, że droga niepłatna?
No dwie mi się pokazują. Ta, którą jechaliśmy i druga przez kurwa Bydgoszcz.
A weź ten, jeszcze jest jeszcze jedna opcja. Że zaznaczasz, żeby ci pokazywało, yy, żeby ci nie pokazywało płatnych dróg.
No to...
No to tylko jedna ta się pokazuje, to druga. Prosto.
Kurwa, czekaj, to ja to sprawdzę.
Byle przez żabkę. Trasa byli przez żabki.
Unikaj opłat, unikaj opłat.
Ryzyk to jest jednak dobra morda. Bo to jego są żabki.
Kto?
Rydzyk. Ojciec. Znaczy ma jakieś udziały w żabce.
Nie, no pokazuje też inne, ale to jest po cztery godziny pięćdziesiąt minut.
No cztery szesnaście jest najszybszy.
Nie, no to kurwa nie będę jechał pięć godzin, no jebać to. Trudno. Mus to mus.
Dobra.
Jakub.
No to zasięg możesz sprawdzić jeszcze przecież.
No zaraz sprawdzę.
To sprawdź, kurwa.
Zamknij pizdę, bo cię wysadzę.
Bo co, kurwa? <laughs> Bo cię wysadzę.
O kurde.
W związku z tym, że trzeba przytrzeć szybę, dotankować troszkę, to na stacji zrobimy zakupy po prostu.
Uj, trzeba, trzeba. Dotankować. Oj.
Mówisz, że zabierasz nas, nas w drogie miejsce.
No.
W polu. Ale łysy łeb. Mm-hmm. Tam pan jest łysy.
No.
Takie fałdy tu się zrobiły. Dobra, wróciliśmy już. Niestety przegrałem. Czasami tak bywa, bo pracuję nad kondycją. I zamykamy ten etap.